Panie Przewodniczący, od roku sprawuje Pan to stanowisko. Jak oceniasz poprzednie lata i obecne? Co udało się poprawić, co się udało zmienić?
W Wydziale Sędziowskim działam już dziewiąty rok. Pierwszy jako przewodniczący, wcześniej byłem w komisji obsad jako członek lub przewodniczący. Także mam porównanie, jak to wyglądało, jak działa teraz. Czy coś się udało zmienić? Wydaje mi się, że tak. W tym roku, w tym sezonie wprowadziliśmy system spadków i awansów oceniania na podstawie ocen punktowych. Sprawdziło się to. Z tego co wiem, środowisko jest zadowolone. Oczywiście pracujemy cały czas nad jakością oceniania, tak żeby kwalifikatorzy byli jak najlepsi, jak najwięcej wnosili nowego i dobrego dla sędziów. Na pewno komunikacja z sędziami stoi na dobrym poziomie. Często się komunikujemy, działa strona na Facebooku, działa nasza strona wydziałowa. To tak. Czego się nie udało, co jest największym moim zmartwieniem, to stawki sędziowskie. Niestety stawki pozostały decyzją zarządu niezmienione. Mam nadzieję, że od nowego sezonu uda się je co najmniej urealnić w związku z obecnymi sytuacjami inflacyjnymi.
Właśnie odnośnie tych stawek sędziowskich, dlatego że często trenerzy, rodzice, zawodnicy, szczególnie um, pracujący w klubach, e, z ciężkim sercem wypłacają pieniądze sędziom, e, często mają do nich pretensje. Może przedstawmy jakiś przykład, e, że sędzia jedzie na zawody i ile on zarabia tak naprawdę. Może taki przykład kadetki.
Mecz kadetki to dla sędziego, który jest miejscowy, czyli dojeżdża po parę kilometrów na halę, to jest kwota sześćdziesiąt złotych brutto, czyli około pięćdziesiąt złotych na rękę. To przy obecnej stawce minimalnej za pracę no, jest gdzieś na tym poziomie lub czasami nawet poniżej, bo taki mecz to godzina przed. Sam mecz czasem trwa dwie, dwie i pół godziny, jeszcze obowiązki po meczu, czyli nawet cztery godziny mogą wyjść, czyli wychodzi około piętnaście złotych brutto na godzinę pracy. Trochę lepiej ma sędzia zamiejscowy, dostaje dziewięćdziesiąt złotych, ale on musi dojechać, więc koszty paliwa bilansują się właściwie na to, co, co dostaje sędzia miejscowy. Tutaj bez wątpienia te stawki jako pierwsze będą podniesione.
A przykład turnieju młodziczek, gdzie często odbywają się turnieje, w których są trzy mecze. Jak tutaj wyglądają stawki przy tych najmłodszych grupach rozgrywkowych, miejscowe i zamiejscowe, ile mniej więcej czasu trwa taki turniej?
Turnieje młodzieżowe sędziują z reguły sędziowie świeżo po kursie, czyli którzy się jeszcze uczą, tak trzeba to powiedzieć. I są tam też sędziowie doświadczeni, którzy pełnią funkcję sędziego głównego. Oni dostają za swoją pracę sto piętnaście złotych brutto, sędziowie gwiżdżący miejscowi osiemdziesiąt, a zamiejscowi sto złotych. No te stawki też nie są, rzekłbym, powalające i według mnie podniesienie ich o dwadzieścia trzydzieści złotych już będzie urealnieniem, a dla klubów nie będzie to jakieś znaczące obciążenie w skali sezonu. cztery pięć turniejów o sto złotych więcej na turnieju, czyli pięćset złotych na sezon. Myślę, że kluby będą w stanie to zrozumieć.
To pomówmy teraz o zmianach, które nastąpiły w tym sezonie. Obecnie jesteśmy po corocznym przedsezonowym szkoleniu, gdzie co roku są pokazywane, jakie zmiany w stosunku do poprzedniego sezonu nastąpiły. Jedną z głównych zmian jest kwestia ustawienia. Wielokrotnie trenerzy podejmowali próby nacisków na sędziów, że drużyna przeciwna robi błąd ustawienia, mniej lub więcej, stopa z przodu, stopa z tyłu. Jak to obecnie będzie wyglądało?
Właśnie wprowadzony zapis jest z tego względu, żeby wykluczyć tego typu zachowania i nie doszukiwać się na siłę błędu. Do tej pory ustawienie było precyzowane przez obydwie stopy, także obydwie stopy zawodnika linii obrony musiały być dalej od linii środkowej niż odpowiadającego mu zawodnika linii ataku. W tym, w tym momencie wymogiem jest tylko, żeby jedna stopa tego zawodnika linii obrony była co najmniej na równi z dalszą od linii środkowej stopą zawodnika ataku. Więc to spowoduje na pewno ułatwienie dla chociażby rozgrywającego, a dla sędziów też ułatwienie, bo nie trzeba będzie się zastanawiać, czy to już są centymetry za wcześnie, czy nie. Na pewno wpłynie to na płynność gry i na mniej kontrowersji.
Drugą kontrowersją, która często się pojawiała, jest zasłona.
Przy zasłonie już bardzo dużo było robione, wytyczne się zmieniały. W tym roku właściwie, w tym sezonie będzie już tak, że właściwie zasłona przestanie istnieć, bo muszą być spełnione obie przesłanki, czyli zawodnik zagrywający musi być przez cały czas wykonywania zagrywki niewidoczny dla przeciwnika i tor lotu piłki również musi być niewidoczny. Jeżeli jedna z tych rzeczy jest spełniona, to jeszcze jest za mało. Muszą być obydwie, a co przy zagrywce z wyskoku właściwie eliminuje wystawę. Oczywiście, jeżeli zawodnicy będą ustawiali się specjalnie przed zagrywającym, będą się grupować, wymachiwać rękami, to to już jest przesłanka do zasłony i w takim momencie sędzia może zareagować, upominając najpierw kartkę z kapitana, a w dalszym ciągu może skutkować to przegraniem wymiany.
Zmiana również w kwestii kapitan libero.
Tutaj się pojawiły też ciekawe pytania, co w momencie, kiedy mamy dwóch libero, a jeden z nich jest kapitanem, gdzie ten drugi wychodzi? Tutaj akurat sprawa o prezentacji, tak.
Mówimy o prezentacji Termojary.
Tutaj sprawa jest dość oczywista, bo drugi libero zawsze wychodzi na końcu, a po prostu między sędziami a zespołem nie będzie kapitana, tylko będzie stał od razu libero. To też będzie fajna, fajna sprawa, bo do tej pory często widywaliśmy, że zawodnik libero był bardzo charyzmatyczny, a nie mógł pełnić tej funkcji, nie mógł podpisać protokołu, nie mógł rozmawiać z sędziami. W tej chwili to się zmieni, według mnie na lepsze.
Jeszcze jedna rzecz, którą często um, podważają trenerzy, zawodnicy, kwestia e, błąd bloku. W tej chwili pojawił się ten zapis, że blok Może przełożyć ręce na drugą stronę siatki, nawet jeżeli druga strona nie dotknie piłki w ataku, ale będzie miała taki zamiar.
Generalnie blokowanie po stronie przeciwnika zawsze było możliwe po trzecim odbiciu lub po każdym innym odbiciu, jeżeli zawodnik drużyny przeciwnej nie był w stanie do tej piłki dojść. Co budziło pewne kontrowersje, bo często, ciężko było określić, czy, czy zawodnik miał szansę odbić piłkę, czy już nie. W tej chwili wprowadzono zapis, że dozwolone jest blokowanie nie tylko po wykonaniu ataku, ale również w momencie wykonania ataku. Nie można blokować przed. To ma też na celu upłynnienie gry i wycofanie kontrowersji. Nie było wiadomo, czy zawodnik blokujący dotknął piłkę przed wykonaniem ataku, czy chwilę po. Często były kontrowersje, że przeszkadzał w ataku, w tym momencie zostanie wyeliminowane. No mam nadzieję, że nie będzie to skutkowało jakimiś kontuzjami.
Kolejna zmiana, pole rozgrzewki, gdzie może się też poruszać trener, gdzie mogą być ustawione pola rozgrzewki.
To wynika z tego, że niektóre sale są po prostu małe i nie ma miejsca na pole rozgrzewki tam, gdzie ono powinno do tej pory być, czyli za polem gry w narożniku. Teraz dopuszcza się możliwość ustawienia pola gry za ławką dla zawodników rezerwowych, ale w tym momencie trener ma prawo poruszania się tylko i wyłącznie w swojej strefie jakby zmian libero, czyli od linii końcowej do linii ataku. Jeżeli pole rozgrzewki znajduje się w tym tak zwanym starym miejscu, to trener ma prawo od swojej ławki aż tam się przemieszczać. Znaczy, myślę, że nie będzie takich zmian, bo większość hal w Wielkopolsce jest tak duża, że te pola rozgrzewki są w tym miejscu poza polem gry, ale jeżeli takie coś się zdarzy, trzeba o tym pamiętać, że trener będzie miał ograniczone prawo do poruszania się.
Kolejna zmiana to przedmeczowe ustawienie, przygotowanie pola gry i znika przepis, który mówi o polu kar.
Tak, nie ma pola kar. W tym momencie, jeżeli zawodnik bądź członek zespołu zostanie wykluczony bądź dyskwalifikowany, musi udać się do szatni. Ja w mojej całej karierze sędziowskiej, czyli przez piętnaście lat, nigdy nie użyłem takich kartek, które kazałyby zawodnikowi czy trenerowi usiąść w polu kar. Myślę, że większość sędziów tego nie robi, bo ciężko wyczerpać znamiona takiego zachowania przez zawodników. Aczkolwiek w tym roku od tego sezonu będzie o tyle łatwiej dawać te kartki, że zawodnik wykluczony bądź dyskwalifikowany będzie mógł być zmieniony w trybie narzuconym, czyli nie będzie sytuacji takiej, że wykluczenie bądź dyskwalifikacja dekompletuje zespół i kończy mecz. Z tego też względu sędziowie powinni trochę szybciej reagować z sankcjami. Tego się spodziewajmy.
I jeszcze jedna zmiana odnośnie przygotowania sali, wysokość siatki.
Wysokość siatki jest plus minus, właściwie długość, plus minus dwa centymetry, co wynika z tego, że Nasza siatka przy antenkach może być wyżej, nawet powinna być wyżej, bo mierzymy ją zawsze na środku. Na środku musi mieć ten przepisowy dwa czterdzieści trzy, dwa trzydzieści pięć, dwa dwadzieścia cztery, dwa piętnaście, w zależności od rozgrywek. Więc żeby tam była idealnie, no to na bokach musi być wyżej. O tym często się zapomina, kiedyś przygotowuję salę, często jest tak, że siatka na bokach wisi idealnie, na środku jest za nisko. Środek jest najważniejszy.
I jeszcze kwestia samej siatki, która, gdzie tolerancja została wprowadzona, siatka powinna mieć wysokość jednego metra, ale została wprowadzona tolerancja trzy centymetry plus minus.
To jest też kwestia, mi się wydaje, że to jest nacisk producentów, żeby nie było takich sztywnych, sztywnych reguł.
To coś jeszcze może Pan przekazać, bo to szczególnie jest wywiad robiony, aby i zawodnicy, i trenerzy, i rodzice bardziej precyzyjnie zrozumieli naszą pracę sędziów.
Ja życzę wszystkim oglądania meczów tak jak my to robimy, czyli bez emocji. My sędziując nie kierujemy się emocjami, kierujemy się przepisami, naszą najlepszą wiedzą w tym momencie. Oczywiście jesteśmy tylko ludźmi, też się będą błędy zdarzały, ale im większa presja będzie na sędziach, zwłaszcza młodych wywierana przez trenerów, przez kibiców, tym trudniej będzie się sędziować i tym większe błędy będą powstawały. Więc ja poproszę po prostu o zrozumienie i o współpracę, bo razem tworzymy to widowisko i myślę, że wspólnymi siłami uda nam się to pięknie poprowadzić. Cały sezon, mam nadzieję, że już bez żadnych obostrzeń wielkich pandemicznych dotrwamy do czerwca i będziemy cieszyć się z kolejnych sukcesów naszych zespołów młodzieżowych na arenie polskiej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.